Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Gareth Bale olewa swojego młodego fana na lotnisku. Juventus przygotowuje nową umowę dla Gianluigiego Buffona. Dwie bramki zza połowy w dwie minuty, takie rzeczy tylko w lidze japońskiej. Vidal i Rakitić nie są szczęśliwi w Barcelonie. Czy to oznacza transfery do Włoch? Dani Alves o Neymarze. Ma wrażliwość dziecka. Byłbym idiotą, gdybym się od nich nie uczył. Cristiano Ronaldo o byłych kolegach z Manchesteru United. Zlatan Ibrahimović wraca do Hiszpanii. Możesz oglądać i obstawiać mecze piłkarskie w aplikacji Betclic. Dziękuję za prawie cztery tysiące łapek pod poprzednim filmem, jesteście no niesamowici po prostu. Dziękuję za wszystko. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz i życzę miłego oglądania. Zapraszam na film na kanale Obstawiamy. Tym razem znajdziecie tam konkurs, w którym udział może wziąć każdy, a do wygrania piłka do kosza Spaldinga, więc chyba warto, prawda? Link jak zawsze w opisie. Czas na powrót zagadek. Wiem, że za nimi tęskniliście i czekaliście na dzień ich powrotu. W związku z tym mam dla was pytanie. W dzisiejszym odcinku pojawi się wątek powrotu Zlatana Ibrahimovicia, a więc zagadka. W jakim hiszpańskim klubie grał Zlatan Ibrahimović? Jeśli wiecie, to dajcie znać w komentarzu, a odpowiedź poznacie standardowo na końcu odcinka. Gareth Bale od jakiegoś czasu zmaga się z negatywnymi sytuacjami w swoim życiu. Kontuzje, krytyka ze strony mediów, klub, który na siłę chce się go pozbyć. W poprzednim materiale informowałem o jego prośbie na temat zatajenia jego stanu zdrowia. Jaki był tego powód? Możemy się jedynie domyślać. Niestety na niekorzyść Walijczyka w sieci pojawiło się nagranie, na którym Bale totalnie olewa swojego fana, który błagał piłkarza o autograf. Zobaczcie sami.
Fírmale, Bale. Bale, ¿tienes a niños aquí? ¿Quieres firmarle?
Z jednej strony sportowiec nie ma żadnego obowiązku, aby w takiej sytuacji zatrzymać się i sprawić radość swojemu fanowi, no chyba że ma taki zapis w swoim kontrakcie. Z drugiej strony dziecko miałoby pamiątkę na całe życie. Ja nie oceniam tej sytuacji, zostawiam wam ją do interpretacji. Podzielcie się swoją opinią na ten temat w sekcji komentarzy. Kartka z kalendarza. trzydziestego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku urodził się Diego Armando Maradona. Były piłkarz reprezentacji Argentyny oraz takich klubów jak F C Barcelona czy Napoli. Naszemu ulubieńcowi życzymy wszystkiego najlepszego w dniu jego święta. Gianluigi Buffon po powrocie do Juventusu pełni rolę zmiennika Wojciecha Szczęsnego. Włoch liczył się z taką sytuacją i wiedział o niej przed podpisaniem kontraktu. Wydawało się, że czterdziestodwuletni bramkarz po zakończeniu tego sezonu, gdy rozegra odpowiednią ilość spotkań, zakończy karierę jako piłkarz z największą liczbą występów w Serie A, wyprzedzając legendarnego Paolo Maldiniego. Jak to mówią, nic bardziej mylnego.
Według serwisu Tutto Sport włodarze Starej Damy przygotowują nowy kontrakt, który przedłuży obecną umowę o rok, co pozwoli Buffonowi grać do czterdziestego trzeciego roku życia. Juventus jest bardzo zadowolony z jego postawy. W meczach, w których zastępował Wojciecha Szczęsnego, zawsze stawał na wysokości zadania. Jeżeli Gigi utrzyma formę fizyczną, a wszystko na to wskazuje, to stara dama będzie chciała przedłużyć kontrakt. Pozostaje pytanie, co na to sam piłkarz. Największym sportowym marzeniem Buffona jest zwycięstwo w Champions League. Jeżeli to się w tym sezonie nie uda, najprawdopodobniej Włoch będzie chciał spróbować tego dokonać w następnym. Jak potoczą się dalsze losy Gigiego, o tym przekonamy się najpewniej w przyszłym roku. Japońskie rozgrywki piłkarskie to stan umysłu. Niech nikt mi nie wmawia, że jest inaczej. W niedawnym materiale pokazywałem piłkarzy klęczących przed murem, teraz pokażę wam dwie bramki zza połowy boiska strzelone w mniej niż dwie minuty. Cała sytuacja miała w drugiej lidze japońskiej w meczu pomiędzy Yamagatą a Ehime. Ostatecznie wygrała Yamagata trzy do zera, które jest faworytem do awansu do japońskiej ekstraklasy. Zapraszam także do gry w FootballTeam. Jeżeli masz plus sto dziesięć overall, wciąż szukamy nowych graczy. Zapraszam bardzo serdecznie. No, co ja mogę powiedzieć? Po prostu chciałem, żebyście dołączyli, jeżeli gracie gdziekolwiek indziej. Znaczy oczywiście jak chcecie, no nie zdradzajcie swoich klubów, ale jeżeli jesteście na, można powiedzieć, wylocie plus sto dziesięć overall, no to zapraszam do mojego klubu. F C Barcelona przeżywa ostatnio trudne dni. Wszystko przez wyjazdowe mecze w Champions League, które delikatnie mówiąc nie zachwyciły obserwatorów. Coraz więcej pojawia się głosów, że czas Ernesto Valverde na Camp Nou się skończył. Sytuacja jest daleka od idealnej. Widać to między innymi po Arturo Vidalu i Iwanie Rakiticiu, którzy nie są szczęśliwi jako piłkarze Dumy Katalonii. W związku z tym już zimą może dojść do transferów. Według włoskich mediów to Włochy będą kierunkiem zarówno dla Vidala, jak i Rakiticia. W przypadku Chorwata mówi się o Milanie. Jakiś czas temu dyrektor sportowy Ivan Gazidis udzielił takiej wypowiedzi dla La Gazzetta dello Sport. Nie lubię być aktywny na rynku transferowym w styczniu, ale czasem jest to konieczne. Możemy inwestować w doświadczonych graczy. Ostatnie zdanie może być kluczem. Rakitić spełnia ten wymóg, a dodatkowo Rossoneri nie będą musieli wydać na niego fortuny. W przypadku Vidala duże zainteresowanie wykazuje Inter. Sam piłkarz o niezadowoleniu w F C Barcelonie mówił otwarcie w wywiadzie z El Mercurio. Będę ciężko pracować, aby nie opuścić tego klubu i przyczynić się do zrealizowania naszych celów, ale nie jestem szczęśliwy. Ciężko pracowałem przez całą swoją karierę. Moja chwila jeszcze nie nadeszła, ale jestem spokojny, ponieważ wiem, że nadejdzie. Sam piłkarz mógłby chcieć dołączyć do Interu ze względu na osobę Antonio Conte, z którym Chilijczyk miał okazję współpracować za czasów jego gry dla Juventusu. Przeżyłem z nim mnóstwo miłych chwil. Dzięki niemu stałem się jednym z najlepszych. W piłce najważniejszą rzeczą jest czuć zaufanie i jeżeli trener w ciebie wierzy, to pozwala ci się znacznie rozwinąć. Jak potoczą się dalsze losy Arturo Vidala i Ivana Rakiticia, przekonamy się już za kilka tygodni.
O tym, że Neymar jest jednym z najbardziej pechowych piłkarzy na świecie, wspominałem na kanale już niejednokrotnie. Według jego byłego klubowego kolegi Daniego Alvesa, piłkarz P S G ma mentalność i wrażliwość dziecka i jeżeli chce być poważnie postrzegany, musi to radykalnie ograniczyć. Czasami, żeby nie pokazać swojej wrażliwości, wycofuje się. Tak, Neymar jest wrażliwą osobą. Przejmuje się wieloma rzeczami, część z nich jest bardzo niesprawiedliwa. Ma wrażliwość dziecka, choć nie jest dzieckiem. Jest mężczyzną. Ludzie muszą nauczyć się go szanować, ale nie stanie się tak, dopóki on nie zaznaczy swojej pozycji. Jest wizytówką naszej drużyny, nadal jest naszym flagowym okrętem. Jest najważniejszym brazylijskim piłkarzem. Jednak musi przedstawiać swoje zdanie, żeby ludzie mogli zrozumieć, jaki jest, jak myśli. Dani Alves konkretnie definiuje problem Neymara i wskazuje, jakie jest jego rozwiązanie. Jednak czy Brazylijczyk jest w stanie nad tym zapanować i kolokwialnie mówiąc ogarnąć się? Mam wrażenie, że w Paryżu nigdy do tego nie dojdzie. Neymar musi zmienić otoczenie, aby to się zmieniło. W poprzednich materiałach cytowałem wypowiedź Cristiano Ronaldo na temat jego wyjścia na miasto po meczu z Lokomotivem Moskwa. W tym samym wywiadzie dla France Football opowiedział również o swoich starych kolegach z Manchester United, od których bardzo dużo się nauczył. Sam określił, że gdyby nie obserwował swoich starszych kolegów po fachu, byłby idiotą. Korzystałem po prostu z mojego mózgu. Jeśli masz trochę inteligencji, patrz i bierz przykład od tych, którzy są lepsi od ciebie. Tak właśnie zrobiłem, gdy byłem w Manchesterze United i grałem z Ryanem Giggsem oraz Paulem Scholesem. Jeśli jesteś młody i grasz z takimi piłkarzami, to musisz starać się od nich nauczyć, bo inaczej jesteś idiotą. To samo tyczy się Van Nistelrooya i Rio Ferdinanda. Cristiano Ronaldo oczywiście nie zapomniał o Sir Alexie Fergusonie, któremu również zawdzięcza bardzo wiele. Sir Alex Ferguson też wiele mnie nauczył i zdałem sobie sprawę, że mam potencjał do zdobywania goli, nie tylko dryblingu i podań. Zacząłem myśleć o byciu kompletnym graczem bez żadnych słabości. Teraz potrafię posługiwać się prawą nogą, lewą nogą oraz głową. Moimi atutami są też siła i szybkość. Jak widać, obserwacje starszych kolegów nie poszły na marne. Cristiano Ronaldo trafił na odpowiednich ludzi, którzy zarazili go pasją do profesjonalizmu. Wraz z końcem roku kalendarzowego kończy się kontrakt Zlatana Ibrahimovicia z amerykańskim Los Angeles Galaxy. Wiele było dyskusji na temat jego powrotu do Europy, a konkretnie do Włoch. Szwed w mediach społecznościowych wrzucił takie nagranie, które jest totalnie w jego stylu.
Hola España. Guess what? I'm coming back.
Znając Ibrahimovicia, nie musi to być wcale podpisanie kontraktu z jakąś hiszpańską drużyną. Może chodzić na przykład o wakacje w Hiszpanii. Jego słowa trzeba traktować z dystansem, ponieważ nigdy nie wiadomo, jak to się ostatecznie skończy. Podobnie było z Mistrzostwami Świata w Rosji. Sam Szwed wtedy mówił, że na mundial jedzie. Jak się okazało, nie jako reprezentant Szwecji, a bardziej jako prywatna osoba. Niemniej jednak takie krótkie nagranie rozpaliło wyobraźnię mediów na całym świecie. Już niedługo przekonamy się, co Ibrahimowicz miał na myśli.
Odpowiedź na zagadkę. Zlatan Ibrahimović był piłkarzem F C Barcelony za czasów Pepa Guardioli. Łącznie w barwach Dumy Katalonii rozegrał czterdzieści sześć spotkań, w których strzelił dwadzieścia dwie bramki i zaliczył trzynaście asyst. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie. Sponsorem kanału jest Betclic, a w przypiętym komentarzu macie link do rejestracji do Betclica, tylko dla pełnoletnich widzów. Specjalna oferta dla widzów naszego kanału, z kodem GWIZDEK macie pięćset czterdzieści złotych cashbacku na start, a my widzimy się już wkrótce, do zobaczenia.